Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Ghost Recon Wildlands. Dzisiaj wyruszamy po La Gringę. Niestety już tutaj zrobiłem siekę lekką, więc trzeba będzie tutaj spróbować jakoś w bezpieczny sposób tą La Gringę odebrać.
Looks like some of Katari's rebels are defending La Gringa's house.
What's going on here?
O, patrzcie. Trochę tu jest tych rebeliantów bez kitu i nam będą pomagać z tego, co tu widzę. Może jakoś lepiej wylądujmy. To będę mógł jeszcze ten helikopter użyć przy drodze ucieczki. Dziwna sprawa tutaj się dzieje. Musimy ją odnaleźć. Nie wiem, gdzie ona tam może być. Ale spoko, to oni będą chyba za nas walczyć. Amunicji nie potrzebuję. Weźmy tą notatkę, może ona jest jakaś ważna. A ona jest chyba na górze, już mamy tutaj ten krzyżyk zaznaczony. Ale notatkę też musimy znaleźć. Tak, zaczynamy od razu od akcji. Przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, skomentowali, zasubskrybowali kanał, żeby nie przegapić odcinków. Zdobyto dokumenty, dowody, wspomnienia. Może być ważne. Tu jest piwniczka. Czemu oni ją chronią? Czemu ci rebelianci ją... Nie rozumiem, trochę dziwna akcja. To tutaj chyba nie będzie złych gości, co? Ona dostała.
Who are you? What do you want?
We're your way out of this mess, understand? But we've got to move right fucking now.
I won't get far. Not like this. I know someone. He lives in a village not far from here. The rebels, they take their wounded to him when they can.
How well do you know that rebel doctor?
He won't talk to the cartel, if that's what you're afraid of. They don't scare him. He's the bravest guy I know. <sighs> We met when I was working with the NGO. The fake NGO. He was a local guy.
Dobra, helikopter nam się przyda.
And a few years and a few tons of coke later, he introduces you to the rebels.
He needed medicine and vaccines. I had the money.
I don't get you. What do you get out of playing both sides?
Hell if I know. I came to Bolivia to help people. That's all I was trying to do.
Wsiadaj. Czyli widzicie, ona gra na dwa fronty, jednym chce pomagać, chce też zarobić kasy, no się nie dziwię. La Gringa, kurde, wsiadaj do tego helikoptera, co z tobą jest? No wsiadaj, no. No ja tutaj nie wiem, czy widzicie, ale mam czas ograniczony 3 minuty, a ta sobie tutaj... <laughs> Trzeba jej jeszcze drzwi otworzyć, no. Się znalazła księżniczka, która produkuje kokainę. Najczystszą.
Gotta hold on, Gringa. We still got a ways to go.
I don't know about that.
3 minuty, 2:40. Myślę, że zdążymy ten... Gdyby nie
Is she gonna make it?
She'd better.
helikopter, to pewnie byłoby ciężko, ale...
What were rebels doing protecting your house?
That Katari must have sent them. To protect me.
I feel cold.
Dobra, umiera. 2:30, ale chyba nie będzie tu żadnego problemu.
Cold.
Jesteśmy chyba na nowym terenie.
Why would Pac Katari protect a cartel scientist like you?
I've been using Sueño's money to buy the
Kajmanes. Kajmanes? Czy Kajmanes to są Kajmanes? Kajmanesy, Kajmany?
Pac didn't mention that shit to us.
How would I know?
Dobra, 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 jak tu wylądować?
Yeah.
Tam jest lądowisko, tutaj takie średnie, ale co mnie to obchodzi? Nic ci się nie stanie, 2 minuty masz jeszcze.
I can't. Please. I've got to stop.
Don't quit on me now, lady. The site's just up ahead.
Jak ona panikuje, 2 minuty jeszcze masz, a panikuje, że już umierasz, bez przesady. No, chodź tu, La Gringa.
Who are you? What do you want?
You know this woman?
What happened?
Believe me, Doc, it's better if you don't know. She's got a GSW to the shoulder. Can you help her?
Sí, por supuesto. Leave her with me. I'll do everything I can.
We'll buy you all the time we can, but you need to work fast. I've got a feeling Sueño's not done with her yet.
Robimy niezły rozpierdziel tutaj. Jak się położyła już. Ten krzyżyk chyba oznacza kaplicę dla niej. Chroń La Gringę.
Contact! Sueño sent another crew after us.
Aha, widzicie.
Take him down.
No dobra, nie ma tu jakiegoś działka dla nas? Chyba nie ma.
We rattled somebody's cage. I'm engaging tango.
O kurde, tutaj będzie ciężko. Też miałem opóźnienie dźwięku, jakby co to jest z tym strzelaniem, nie wiem, o co chodzi. Ale tak też miałem wcześniej. Ogólnie jak strzelamy, jak nam się wyładowuje magazynek, to zauważyłem, że jest coś takiego, że jest właśnie opóźniony dźwięk strzelania.
You're in bad shape. Take cover.
Nie wiem, o co chodzi, ale no jest taki błąd gry po prostu. Tam jest jeszcze jeden ziomek, tutaj jadą kolejne oddziały. Aha, dobra, bo oni tam podjeżdżają. Kurde, czy jakiś kolejny helikopter? O fuck, tutaj kolejny samochód. Jak ja mam ich tam pozdejmować? Dobra.
Fucking hell!
Jakieś cienkie te bolki są. Jesteśmy chyba na terenie, gdzie jest mniej tych gwiazdek zaznaczonych i chyba dlatego jest łatwiej.
He's gone.
40 sekund jeszcze zostało, więc już pewnie nikt nie przyjedzie, tak mi się wydaje, że mamy spokój.
Okay, we're still good.
Tak, oni też tam nie strzelają do nikogo. Jak tam się trzyma La Gringa. Ciekawe, czy można zobaczyć, jak on ją operuje, ale tak... <laughs> No powiem wam, że nieźle ją operuje. Przykłada, tylko nawet nie zdjął jej kurtki. Czy tam kitla. A na szpileczkach jeszcze też niezła pani doktor. No, nieźle stary, nieźle ją opatrujesz. Niezły z ciebie chirurg musi być.
<laughs> Bez kitu, nie przyłożyli się do tego. O, jeszcze pomyśli sobie nieźle.
What's the word, boss? We've given the doc all the time we can. One way or another, we're getting La Gringa out of here.
Dobra, musimy ją przetransportować. Jak daleko? 900 metrów. Nie wiem, czy do tego helikopteru można ją wziąć. Helikoptera. Czy lepiej do tamtego? Już czas mamy nieograniczony. Lepiej chyba do nowego będzie wsiąść. Nie wiem, czy ona tutaj sobie poradzi z tym zejściem. Chodź, La Gringa. Ona w szpilkach to może mieć problem. No, ona nie przeskoczy.
Sure are a lot of lights and switches up here.
No, zobaczcie, jak ładnie jej podstawiłem. No, już sobie poradziła tym razem elegancko. 900 metrów, to niedużo.
All right, I'm in.
Na Kajmany widzicie sobie, księżniczka chce się udać. Musimy ją tam przetransportować. Tak tymi helikopterami fajnie się lata, powiem wam, ale jest trochę błędów w tym sterowaniu i trochę szkoda, trochę to psuje całą rozgrywkę i odczucia. Trochę by mogli to poprawić.
We're at the extraction point. Get her to Bowman and call for a dust-off.
Dobra, spróbujemy tu jakoś ładnie wylądować, żebyśmy jeszcze raz tego helikoptera mogli sobie użyć. I zrobimy ewakuację La Gringi. Jeżeli to będzie koniec misji, to powiem wam, że coś malutko, trzeba będzie coś jeszcze dograć, bo nie za dużo. No i musimy się jeszcze do tego El Yayo dostać, który jest już później.
Bowman, you shifted off.
Więc zobaczymy, co tam będzie, jak tam ratują.
Oh! Oh, God! What are you doing to me?
It's called tactical field care. Stop being such a pussy.
Oh, God!
Here.
Open it. Open it.
Her extract is 10 minutes out.
Oh, fucking hell. I'll be glad to be rid of this whiny bitch. Your little clinic might have bought you some redemption with the rebels, but that crap doesn't play for me. But with a set of lungs like yours, you're gonna be a big hit in prison.
Why don't you just let me die?
The thought had crossed my mind, but 5 years from now, 10, hell, maybe even 50 years from now when I'm so old I can't even wipe my own ass, it's gonna make me happy to think of little mousy La Gringa and all those nasty friends she made in prison.
I don't care. I'm happy to go to your prison. A lifetime, 10 lifetimes in prison is better than Sueno. Your worst could never compare to his.
Gdyby tak było, to by tak nie płakała, że ją coś tu boli. No i dobra, co mamy to ukończone? Zobaczmy. 10 tysięcy żywności dostałem za to, no to nieźle. To się nażremy z
Hey, it's me. Sorry about that.
About time.
chłopakami, można iść na jakieś steki pewnie.
I was starting to get worried. For the past couple of years, the cartel has been experimenting with high-tech submarines as a way to smuggle powder into the U.S. Best we can tell, these subs follow one of the tributaries up to the Amazon, then into the Atlantic for a transit to the Florida coast.
Nice.
Jesus, it's a couple thousand miles.
Exactly. The man running the program is called El Cerebro. We've got almost nothing on this guy. Rumor has it he's some kind of genius, a real mad scientist type. We know he's been ordering all kinds of military-grade electronics to upgrade his subs' capabilities. We need a better picture of what's going on in Caimanes. Get me all the intel you can on their submarine ops, as well as El Cerebro and his research. If you get actionable intel on the cartel submarine fleet, take them out. Let's put some hurt on El Cerebro and see how he reacts. Maybe he'll make a mistake and we can grab him.
Sounds good. We're on it.
No słuchajcie, udało się w końcu zdobyć informację o El Yayo. Jest on tutaj niedaleko tego terenu Villa Verde, ale na terenie, na którym jeszcze wcześniej nie byłem. Chyba będziemy musieli sobie tutaj zjechać trochę na skróty. Musiałem pokonać jeszcze jednego Buchos, żeby dostać informację o tym El Yayo, czyli żeby dostać się do tych bossów, musimy zlikwidować całą tutaj tą szajkę, czyli do tego El Muro też będziemy musieli wszystkich Buchos, później tego La Plaga i dopiero później ten El Muro i El Sueno, tak? Więc trzeba wszystkich, żeby się dostać do takich półbossów. Ale o dziwo tutaj nie ma dodatkowej misji. Muszę tylko zlikwidować tego El Yayo i nie wiem, czy to zajmie nam sekundę. Kurde no. Nie wiem, czy to zajmie nam sekundę, czy to już jest taka ostateczna misja, że my lokalizujemy, że to jest jego willa, likwidujemy go i rozwalamy.
Only there, Chapel. Stay low.
Ogólnie zauważyłem, że do jednego miejsca trafiłem niechcący i tam był właśnie Buchos jeden i go załatwiłem i miałem misję wykonaną, mimo że tej misji miałem nawet nie wziętej, więc zastanawiam się, czy gdybym tutaj trafił do niego przypadkiem i go tutaj zabił, jeżeli on tam jest,
Bowman, we're entering a province called Espiritu Santo.
Espiritu Santo is the base for Sueño's religious propaganda.
to ciekaw jestem, czy bym miał progres w misji.
Key to that is a woman named La Santera, a self-proclaimed Santa Muerte priestess with thousands of loyal followers. That witch has an uncanny ability to turn men with guns into fanatics. That's the shit that keeps me up at night. Narcos have been into Santa Muerte for decades, but most worshippers aren't cartel.
That's a small mercy. You got an angle on changing the mind of a fanatic?
You're gonna need to dig for intel. Find out how to take down La Santera in a way that will demoralize the Sicarios and turn the regular folk away from the cartel. When she loses her congregation, bring that witch to me. Bowman out.
This is the place.
Nice.
Let's take this low and slow. The cartel realizes we're here.
Spoko, musimy jeszcze jakąś, kurde, wiedźmę rozwalić,
The first thing they'll do is kill El Yayo.
Copy that.
zajebiście.
La buena suerte.
Hostile down.
Zróbmy to. Musimy wejść do środka. Nie wiem, czy tędy można. Tu jest jakieś otwarte. Można.
We're blown. Haul ass. We can't let him kill El Yayo.
Czy to jest El Yayo? Nie.
Vámonos. I'm taking you someplace safe.
I cannot leave. If El Sueño's men see that I'm gone, the cartel will kill my family.
Tak.
Fire, fire, fire!
Kurde, bo tu będzie zaraz niebezpiecznie. Nie wiem, czy mam go do tego samochodu wrzucać.
Fucking hell!
A co z tą wiedźmą? Czekajcie, no bo ta wiedźma mi się tu pojawiła. A, ja wiem, czemu ona mi się pojawiła, bo jestem na nowym terenie. I to chyba dlatego. Ta wiedźma nie ma nic z tym El Yayo wspólnego. Ja nie wiem, co ja mam z tym gościem zrobić, ale chyba go będziemy musieli wrzucić do auta. Może weźmy Hammera, może on będzie bardziej opancerzony. I no, ewakuować tak jak poprzednio chyba. Zobaczymy zresztą. No 900 metrów, więc niedaleko można. Ewakuuj El Yayo. No więc taka misja, kurde, no nie wiem, no nie podoba mi się. Jeżeli to jest to wszystko, co oni wymyślili w tej misji, no to to jest lipa. Także, no nie wiem, zobaczymy, ale jeżeli tak, to jest bardzo słabo. No bo co, ja tutaj nic nie musiałem zrobić większego niż to, co było na początku. To tak jakbym robił
Where exactly are you taking me?
There's someone who wants to ask you some questions about your activities with the cartel.
misję poboczną jakąś.
I'll tell you whatever you want to know. But only once my family is safe. You understand? If not, you may as well take me back where you found me.
This is one of those legal coca farms.
So, like, can we get some...
You still haven't told me who you are.
I have RP's just ahead. Nobody get comfortable.
No i ta wiedźma jeszcze, to zobaczymy tak.
I get the feeling
Widzicie, tutaj jest Espiritu Santo la Santera, czyli wpływ, destabilizacja. No to nawet na wpływy jeszcze nic nie robiłem, także tutaj tej wiedźmy nie
we'll be heading right back out again.
Roger that.
będziemy robić raczej tych questów już.
So, like...
You're not?
I should have known. CIA has brought in her own sicarios. Simon Bolivar said the United States was destined to plague the Americas with misery. Now that misery is upon my house.
He says Sueño has his family.
You could have led with that. These four gunfighters are your best last hope at saving your family. So are you gonna play ball, or are you gonna bury more kin?
Save my family. Then I decide if I will talk.
No to ciekawe, co tutaj nam dadzą z tym El Yajem.
Sorry we got cut off.
It's okay. Now Where were we?
So, like, can we get some legal coca here? For the altitude? For the altitude, yeah.
You're not having any coca. You know, first thing headquarters is gonna do when we get back home is make us piss in a cup.
But the altitude, it's getting hard to breathe.
Shut up. Yayo's family's in the cartel district of a village called Valle Floresta.
Spoko, czyli to nie ma końca tej misji. Musimy znaleźć jeszcze tą jego rodzinę.
We've got to move fast.
No dobrze, myślałem właśnie, że to już tak będzie z dupy.
Sueño finds he's gone, that family's dead.
No to fajna sprawa w takim razie. Aż zobaczmy, gdzie musimy jechać tutaj. Dobra, jeszcze chcę zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten kartel. Aha, dobra. I kłódka też jest zablokowana. Bo myślałem, że może jedziemy tutaj, gdzie ten El Sueno ma jego rodzinę, ale oni po prostu pewnie są porwani i dopiero wtedy dostajemy informację, jak tam ich też ewakuujemy.
Coming up on Valle Floresta. Yayo's wife and son are supposed to be somewhere in the village. Keep your eyes open.
Myślę, że mamy tutaj też misję, wiecie.
That's a kill.
Kurde, tutaj mamy znaki zapytania, też bym chętnie je zrobił.
I got a target carrying submachine guns.
Dobra, zaraz ogarniemy całą resztę. Tylko zróbmy też tutaj, żebym już się nie musiał po prostu wracać. Więc to zróbmy od razu wszystko. Ale
Hostile down.
Hey, leave him alone already.
chyba nie powinienem go zabijać, kurde.
Okay, we're still all right.
O, fuck. Zapomniałem, że też są ci generałowie.
Hey, we got a narco near the building.
No, trudno się mówi.
I see a second target.
Dobra, tutaj powinna być jego familia. Ale ja jeszcze tutaj muszę te akta zdobyć.
That's a kill.
Heads up, narco with a submachine gun.
I don't see him.
There, inside the building.
Dobra, tutaj już nikogo nie ma. Zdobądźmy te informacje. Tam jeszcze jeden wykrzyknik, kurczę no. A w ogóle chyba musimy jeszcze znaleźć tą rodzinkę jego, więc tak po tych budynkach muszę się przebiec.
Got a document here mentioning La Santera's main chapel in Espiritu Santo. Let's go check it out.
Chyba że oni, nie wiem, gdzieś tutaj może będą.
What's going on out there? My guest is getting antsy. You find Yayo's family?
We're working on it.
Understood. Just hurry, okay? It's gonna be damned ironic if the dude has a coronary waiting for his wife and son.
Roger that. Check it out. Weapons case.
Kurde, no i po mnie.
Engaging.
No i po mnie. Na górze mamy skrzynkę, jeszcze trzeba jakoś tam się na tą górę dostać. Nie wiem, czy to tędy będę mógł?
Sniper, take cover!
Jakoś tędy, tędy, nie. Właśnie nie ma skakania w tej grze, co jest śmieszne. Tam jest jakiś tam cywil i snajper jeszcze był chyba, ale może ja go zdjąłem nawet.
Kurde, jakiś skubany żywotny, może to przez tą wiedźmę.
That came from the dump. Cover! Get to cover!
Jak tu wejść na górę, niech mi ktoś wytłumaczy, o co chodzi. Schody są strasznie poukrywane. Moim zdaniem nie powinno być tak robione, tylko powinny te budynki być w miarę podobne, że schody są zawsze w środku.
Heads up. I got eyes on Yayo's wife and son.
Pero Dios mío, won't you sicarios leave us alone?
Take it easy. We're the good guys.
Dobra, mamy rodzinkę i jeszcze tutaj dokumenty.
They're going after the wife and son. Wait.
Trzeba będzie ich pakować gdzieś do, nie wiem, helikoptera czy czegoś tam. O Jezu, oni są na dole? Jak to się stało? Co to wymyślił w ogóle? Dobra.
No se vaya. Tiene que ayudarnos. No merecemos esto. ¡Vuelva acá!
Por favor, déjenme ir. Por lo menos déjenme avisarle a mi familia dónde estoy.
El Yayo, czy ty jesteś gejem? Ciekaw jestem, czy są handlarze kartele narkotykowe, gdzie są geje. I co, musimy ich tam oskartować te 500 metrów, tak?
Don't touch me.
Calm down, Chewie. Your father sent us.
You expect me to believe that?
You can believe whatever the fuck you want as long as you shut up and follow instructions. Now follow me. Both packages secure. Let's get them back to their old man.
Zabity? Nie. A tam w środku jest jeszcze ziomek, a ja nie mogę... Dobra, wsiadać do tego helikoptera wszyscy. Nie wiem, czy nam się uda tutaj odlecieć. Dobra, wszyscy są w środku, więc może i się uda. Ewakuuj Charliego i Rosę. No to nie wiem, czy Charlie to jego chłopak, czy Rosa to jego żona, o to jest pytanie. A w ogóle zauważyłem, że już na niektórych terenach są helikoptery z rakietami. Bardzo fajna sprawa.
This is the old man's fault, isn't it? He's too greedy and too proud. A man cannot be both.
Cállate, mijo. Rudy does his best for his family, for the cocaleros.
How do we even know he's with you? How do we know he's safe?
No jak mi się ten helikopter zepsuł? Chyba śmigłem zahaczyłem. No i dobra, ewakuujemy ich.
Rodolfo.
Mi Rosita, ¿estás bien?
Sí, mi vida.
Papa, what trouble have you gotten us into now, old man?
We just got you out of trouble, kid.
Don't expect us to believe that. Ustedes, blanquiñosos yankees, only bring problems to Bolivia. I may be too young to have marched with the cocaleros in '96, but I have seen the scars on the protesters who were beaten.
Oh, eat a dick. I'm sick of this anti-American bullshit. We're not your enemy, kid.
But you're not our friend either.
Tranquilo, mijo.
I have made deals with many devils in my time, and it has always been to protect my family, to ensure that my people, Los Cocaleros, survive. Now I have made my deal with you, Agent Bowman. I'm sure to regret it later, but for now, it will allow us to see another day.
Tylko on ubrany jest niezłe te wdzianko ma gość. No i co teraz się stanie?
Bowman get what you want?
Nobody's happy about it, but yeah, looks that way.
Fucking ingrates. They know we saved their lives, right?
All I know is the cartel's gonna have a hell of a time making cocaine without El Yayo. The rest is over my pay grade.
I heard that.
Dobra, jeszcze jakiś filmik tutaj niby mamy. Co nam to daje? Szczerze to nie wiem, gdzie ten filmik w sumie jest, bo... No dobra, spoko, mamy ten filmik, ale to jest o tej wiedźmie, a my potrzebujemy innego filmiku o... Zobaczmy, jak to teraz wygląda. A widzicie, czyli jedna kłódka jest odblokowana elegancko. Tutaj mamy jedną misję wykonaną i może tutaj będzie filmik. To chyba to, ale to chyba jest wcześniejszy też.
Last week, a crude explosive detonated outside the U.S. Embassy in La Paz, Bolivia. Two Marine Embassy guards were injured in the blast. 2 days later, a CIA asset in central Bolivia provided us with these images.
Nie, dobra, to już było, już nie pamiętam też. Ale to już niestety było, więc nie wiem, gdzie tutaj jest kolejny filmik, ale teraz, żeby dostać się do El Sueno, będę musiał zrobić tę misję. Tę misję prawdopodobnie będę robił na streamie, jeszcze zobaczymy, jak to tam dokładnie będzie. A w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko, także dzięki bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. W opisie macie playlisty do innych serii na tym kanale. Dzięki bardzo i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie i cześć.